Nazywam się Aleksandra Olech, jestem przedstawicielem firmy A-lima-bis, firmy, która dostarcza urządzenia i technologie do przemysłu spożywczego z naciskiem na przemysł mleczarski. Jesteśmy firmą, której domeną są filtracje membranowe, ponieważ jesteśmy bezpośrednim ich producentem. A podczas dzisiejszego spotkania przede wszystkim chcielibyśmy przedstawić Państwu możliwości zastosowania filtracji membranowych oraz szerokość skali, w jakich można zbudować urządzenia. Stąd też tytuł naszej prezentacji jest od mini do maxi, czyli urządzenia od najmniejszej możliwie skali laboratoryjnej w sferze badawczo-rozwojowej, jak i urządzenia o potężnej wydajności, budując duże linie technologiczne. Zapraszam do oglądania.